W paru miejscach Nowego Testamentu widzimy takie zjawisko, że Bóg otwiera drzwi przed Kościołem do głoszenia Ewangelii. Na przykład apostoł Paweł w liście do Efezjan modli się, by kiedy pójdzie, no to żeby właśnie Bóg otworzył drzwi. Prosi też Efezjan, żeby modlili się za niego w tej sprawie. A w Księdze Apokalipsy widzimy w liście do Kościoła w Filadelfii, że tam Bóg otwiera drzwi przed tym Kościołem do służby. Główną misją Kościoła dla świata jest właśnie ewangelizacja. Oznacza to, że owszem, jest normalny bieg wypadków, normalna służba Kościoła, normalne głoszenie Ewangelii, a od czasu do czasu Bóg sprawia, że w danym środowisku, społeczności, narodzie następuje sprzężenie dwóch rzeczy. Bóg otwiera drzwi, czyli w tym narodzie wśród niewierzących pojawia się szczególny głód Słowa Bożego, szczególne zainteresowanie Słowem Bożym, ale w tym momencie musi być Kościół, i to nie byle jaki, tylko Kościół gotowy, żeby wszedł właśnie w te otwarte drzwi i wypełnił tę misję, którą Jezus nakazał Kościołowi, by przedstawić niewierzącemu światu Ewangelię o darmowym zbawieniu. I teraz to, co się dzieje w Polsce, szczególnie ostatni rok to pokazał, tu nawet hierarchowie katolicy bardzo są przestraszeni tym spadkiem w młodym pokoleniu zainteresowania Kościołem, ale nie jest to jeszcze spadek zainteresowania Bogiem i Biblią. Stąd jest to wymarzona okazja. Czekaliśmy może nawet kilkaset lat na taką okazję w Polsce. I teraz pytanie, bo Bóg robi swoją robotę. Teraz, czy Kościół Jezusa Chrystusa w Polsce potrafi po pierwsze rozpoznać tę sytuację i czy będzie na tyle zmotywowany, na tyle blisko Jezusa Chrystusa, żeby w te otwarte drzwi wejść?